Ale jebło. Tylko ciekawe, czy się zabije ten gościu, co tam jedzie. Zabił się.
No, <laughs> ja to standard.
Nasza lodówka też się zabiła.
No to
Co oni kur...
Gehenna, tam przecież masz lajty z rakietami. Tam to jest... Nie wiem jak teraz, bo dawno nie grałem na drugiej erze. No dawno na drugiej erze nie grałem.
Ale jebło. Tylko ciekawe, czy się zabije ten gościu, co tam jedzie. Zabił się.
No, <laughs> ja to standard.
Nasza lodówka też się zabiła.
No to kurwa, no.
Co oni kurwa odpierdalają? Co ta gra kurwa robi?
Nie wiem, to tak kurwa boty czy co? No.
Co to się dzieje?
Nie rozumiem chyba. Specjalnie czy jak?
No przecież to wiadomo, że tu jak się zjedzie, to się ginie.
No co, oni nie znają mapy? A to kurwa pierwszy raz to grają na tej mapie? Lodową grać to trzeba kilka... O, to trzeba trochę pograć. Żeby do lodowy dojść.
No nie kumam, no po prostu tak osłabili drużynę, że to jest masakra teraz.
Map nie znasz? No, jeszcze taka
Zniknął.
Kurwa, aż mi się ciemno zrobiło.
No drużyna tak jest osłabiona, że się...
No.
No to kurwa są jaja.
Tu jest ten szarote jeden, nie.
Ja tylko patrzałem, jak on jedzie do przodu. Mówię, no kurwa, przecież tam zjedziesz, to się zabijesz.
Nie wiem, czy nie dojechać na to szarotce. No i czy widziałeś, strzelił we mnie i przebił.
Jadę na tego średniaka tutaj.
Jedziemy.
Dobra, ja strzelę, ty dobij. Aha.
59, kurwa.
Dobra.
Kurwa, ty lajty zajęły.
Dywan też kurwa.
No co jest?
Odbiłem się!
Ja nie trafię, tak jest teraz, przed chwilą.
Kurwa, to za jaja, kurwa, tu gra pierdolę.
Nie trafiłem.
Dobra, chuj.
Pierdolę tego lekkiego, jadę na tego średniaka tutaj.
Ja też właśnie ognisko. To ja się ładuję w tym momencie. Ale ja się od razu od przodu mnie przebił, kurwa, jak chciał. 15, 30, kilka sekund ma.
Kurwa, ciężki jeszcze tu jest.
Średni tam jest, daje.
Średni gdzie jest?
Z prawej.
Ale za nami jest jeszcze, kurwa, jadą. Ja pierdolę, to lipa. To jesteśmy okrążeni.
No wjeżdża. To żebyśmy sobie nie przeszkadzali, bo...
Nie trafiłem. Musimy się na jednym skupić. Ja się skupiam na tym średnim, co przy tobie jest.
A ja tamtego zabijam.
No to niedobrze, bo...
Jak niedobrze, kurwa. To patrz, co ja robię. I teraz mnie lekki wali, kurwa, jak chce. No co ja... Nie, to wszystko. To bzdura, kurwa.
Co tu się kurwa odpierdala w tej grze?
No ja nie wiem, no to ludzie.
Ale czemu lodówki, kurwa, nie, no... Gdyby ta lodówka grała, kurwa, to byśmy może mieli od razu wygraną, a tak to, kurwa, to nie wiadomo, co tu będzie się teraz działo jeszcze.
No rozwala mi ta gra dosłownie.
O kurwa, lodówa.
Każdy jeden strzał lajta, kurwa, przebija, jak mi to od przodu.
I lodówa ich najedzie tutaj. Odbiłem się. Krytyk zrobiłem.
Ja nie mogę w to uwierzyć, kurwa. Nie mogę w to uwierzyć dosłownie. Jakim prawem, kurwa, to jest?
No zabrał mi.
No ja nie mogę zdzierżyć tego, kurwa.
6, 6.
Każdy jeden strzał przebija jak chce, kurwa, light. Od przodu, kurwa. Wszystko powinno się odbić, a nie przebić.
Tu gdzieś lodówa jest.
Ja pierdolę, no syf. No tak nie powinno być tego.
Gdzie ten mój pocisk poszedł?
Właścicielowi w dupę, kurwa, poleci. Już, kurwa, tak powiem, bo to już jest dla mnie złośliwość, kurwa.
Do przodu, bo Kacapski kurwa ma flagę kurwa, nie? To musi kurwa przewinąć.
Odbiłem się.
No nie zdzierżę tego.
No kurwa. Jeszcze jeden wyjechał. Tak bym go porobił. Porobiłbym go. A te dupy kurwa stoją tam. U góry. Tu kurwa. Nikt nie pojechał pomóc. 5000 damage'u zrobiłem.
I co z tego? Możesz sobie wsadzić wiesz co.
Kurwa, nie dość, że dwa czołgi się zabiły.
Masakra, ale ja no nie mogę w to, kurde. Boli mnie to.
I kurwa, trzeci czołg na mnie wyjechał, jak z tym niszczycielem walczyłem.
Ile on ma tu kurwa penetracji?
Widziałaś, objechałem go, kurwa, na jego boku byłem, nic nie mógł zrobić, kurwa. Zostało mu na jeden mój strzał. Gdyby ten średni nie wyjechał, to bym go zabił kolejny czołg. By był jeden mniej u przeciwnika, by było 5 na 3. Ale oni nie ogarną. To jest niemożliwe, żeby oni ogarnęli. Nie wierzę w to. Stójcie dalej, kurwa, tam.
Nie, prawda.
No, jest lodówa. I kurwa gość odjeżdża od lodówy. Co wy odpierdalacie? Nie mogę już kurwa zraportować.
No tak nie mów, bo to oni nie słyszą i tak.
Pokazała się lodówa, to gościu się zawinął w drugą stronę i zaczął jechać w drugą stronę. No ludzie! Specjalnie uciekają od walki, nie? No kurwa, nie widzicie przeciwnika? Tragedia.
No tragedia, tragedia. Tragedia, tragedia.
I ten jeszcze zginie od lodówy i się skończy gra.
No nic, trzeba poczekać.
No mam, że nic nie mówię. Nie mogę w to, kurwa, normalnie śmiać mi się z tego.
Jednak lodówę załatwił, no to dobrze.
Laj od przodu cię, pak, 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 każdy jeden strzał wchodzi.
Ten niszczyciel, co ja go robiłem, to jest na dobicie, więc
Każdy jeden strzał we mnie wchodzi. Lekkiego.
jeszcze kurwa stoją dalej te czołgi. Nie, to wszystko muszą chyba boty grać. Bo to jest niemożliwe, żeby się tak kurwa zachowywać.
Może i boty kij.
Jadą kurde jak lemingi i się zabijają. O, wyjechał im czołg. Ciekawe. A, jeden drugiego w nas wjeżdża. To jeden chyba go porobią. Chyba. Albo i nie. A nie mogę przeboleć, że tego jednego niszczyciela nie dobiłem, bo wyjechał gościu. Lodowa nie zdążyłaby przyładować. Ty, no gościu wyjechał niszczyciel na niego, on go nie widzi. W ogóle celował w inną stronę. Pierwszy. W końcu jakąś lepszą bitwę dzisiaj zagrałem. Pierwsza.
A ja drugi.